Witam Was na moim kanale, nazywam się Sebastian Tyrka. Jest to pewna zapowiedź takiej nowej serii i wstęp do tego, co już od dawna planowałem, mianowicie do testowania w praktyce różnych rzeczy, począwszy od przepisów, produktów, treningu, siłowni, ćwiczeń, systemów, czyli wszystkiego, co związane, powiedziałbym, ze sportem, zdrowym, aktywnym trybem życia, jedzeniem, suplementacją i tak dalej. Chodzi głównie o tej serii to, że chciałbym to, co już przez swoją całą, powiedziałbym, karierę sportową i trenerską, która już, powiedziałbym, ponad piętnaście lat trwa i mam różne rzeczy przetestowane, sprawdzone, cały czas jakieś nowe rzeczy się pokazują, więc chciałbym niektóre rzeczy sprawdzić. Chciałbym je przełożyć przede wszystkim na takie codzienne, powiedziałbym, życie. Często jakby to ująć brzydko, typowego Kowalskiego, żeby różne rzeczy zobaczyć, czy się sprawdzają w praktyce. No i żeby przede wszystkim były łatwe, dostępne, powiedziałbym bezproblemowe, szybkie, zrozumiałe, więc będę starał się analizować, oceniać, troszeczkę, powiedziałbym, wprowadzać jakieś może czasami różne zmiany, takie, żeby dopasować do, do siebie, do, do Was. Więc seria ma taka, powiedziałbym, być w praktyce dużo rzeczy, a nie samej teorii, której czasami, tak jak widzicie, gdzieś tam jest wrzucane różne rzeczy i końcowo się okazuje, że to jednak jest niewykonalne albo ciężkie do wykonania. Nie wiem, te przepisy, te produkty niedostępne, więc będę starał się to, żeby było przede wszystkim jakaś ocena tych rzeczy względem oczywiście, czy są zdrowe, dobre i jak je wykonać, powiedziałbym, łatwy, szybki i przyjemny sposób, żeby można było na co dzień, powiedziałbym, samemu wykorzystywać te niektóre rzeczy. Czyli będę takim testerem. Więc zapraszam Was do obserwacji, subskrypcji i wszystkich rzeczy, bo jest to oczywiście taki, powiedziałbym, mój dodatek do mojej codziennej pracy. Ale jak będzie, powiedziałbym, dobry odbiór, będziecie chcieli tego więcej, no to będę się oczywiście starał jak najwięcej wrzucać na bieżąco różnych takich materiałów, tak żebyście mogli z tego jak najwięcej wyciągnąć i skorzystać. Więc obserwujcie, a na kanale już pewnie teraz się też pojawi już pierwszy taki filmik, zaczynając właśnie od przepisów. Więc zachęcam do obejrzenia, do polajkowania, do subskrypcji i komentowania, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, sprawdzić.